Żydowska musi zrozumieć, że państwo polskie naprawdę istnieje. No i to jest klucz de facto. To znaczy, że nie jest bytem przejściowym, który można zignorować, który można udawać, że go nie ma i budować jakąś przyszłość kwestii żydowskiej na tym terytorium bez uwzględnienia istnienia państwa polskiego, tylko Żydzi muszą się pogodzić z tym, że państwo polskie jest i będzie. I to jest bardzo raport dla nas pozytywny z punktu widzenia tego napięcia polsko-żydowskiego, które na Wersalu podczas konferencji wersalskiej się brutalnie ujawnia, choć nie jest to na pierwszych jakby kartach wersalskich, bo nie ma przecież państwowej żydowskiej reprezentacji. Natomiast w tle brytyjskiej i amerykańskiej reprezentacji są ludzie konkretni reprezentujący interesy sionistów żydowskich, mających swoje wizje polityczne, tak samo jak myśmy mieli swoje wizje uwidocznione w przemówieniu Dmowskiego. Powiedziałem w pewnym momencie, że Dmowski do kwietnia dziewiętnastego roku jest praktycznie na czele tej delegacji sam jako ten główny autorytet i niewątpliwie doprowadził do bardzo wielu napięć swoją jednoznacznością, taką konsekwencją w pilnowaniu polskich interesów. Na przykład na terenie południowo-wschodnich Kresów, nie godząc się na dyskusję na temat ewentualności powstawania państwa ukraińskiego na bazie traktatu brzeskiego. Odcinał taką możliwość, a była to taka wrzutka, którą Brytyjczycy próbowali tam wprowadzać. Francuzi poparli Polaków, temat się na szczęście skończył. Ale niewątpliwie Dmowski był człowiekiem, który mógł wywoływać przy całym podziwie również niechęć. I pisze Dmowski o tym zresztą do jednego ze swoich najbliższych wówczas przyjaciół, znajdujących się w Polsce, do przywódcy Związku Ludowo-Narodowego Stanisława Grabskiego, brata Władysława Grabskiego, że czekamy na Paderewskiego z wytęsknieniem, żeby on już przyjechał, ponieważ dobrze będzie, jak zacznie prowadzić miękką politykę polską. To znaczy, że będzie ten drugi, on jako ten zły policjant i ten drugi jako dobry policjant, który będzie wokół, wobec tej dyplomacji zachowywał się z wielką kurtuazją, a jednocześnie jako znany powszechnie kompozytor i pianista, no nikt nie śmie mu powiedzieć jakiegokolwiek brzydkiego słowa.
I rzeczywiście Paderewski jak przyjeżdża, to przy tych napięciach różnorodnych dotyczących Gdańska, Prus, Śląska, no wszystkiego, gdzie Anglicy chcieli, żeby Dmowski się wycofał ze swojego przemówienia z dwudziestego dziewiątego stycznia, a Dmowski nie tylko się nie wycofuje, ale jeszcze zdobywa kolejne argumenty i ma to zaplecze fachowców, które ciągle Anglikom tam podtyka, że ich słowa są niezgodne z rzeczywistością, to no, robi się taka bardziej miękka sytuacja. Ale niestety to wcale nie prowadzi do tego, że Ignacemu Janowi Paderewskiemu się więcej udaje niż Dmowskiemu. Ostatecznie projekt traktatu wersalskiego trafia do strony niemieckiej. W tym projekcie, proszę Państwa, wynegocjowanym przez Dmowskiego i Paderewskiego jest na wschodzie granica drugiego rozbioru potencjalnej, jest Zbrucz. Jeśli chodzi o Śląsk Cieszyński, niestety plebiscyt, Górny Śląsk, Wielkopolska, Pomorze z Gdańskiem do Polski. I dostają to Niemcy. To jest czerwiec, dziewiętnasty rok. To już nie jest jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnasty rok. Anglicy otrzymują bardzo ważny argument, wspierając de facto Niemców, a Niemcy przerzucają jakby odpowiedzialność za traktat wersalski na barki poprzez Wielką Brytanię, Amerykanów i Francuzów. Szantaż jest bardzo prosty. Nie ma już wojsk amerykańskich w Europie. Już zdążyły wrócić do siebie. Czy chcecie wojnę? Czy zgadzacie się na to, że Niemcy zaczną negocjować warunki tego projektu? I Wielka Brytania mówi tak, to negocjujmy. No i jak mówi tak, no to Niemcy zaczęli negocjować. A te negocjacje oczywiście nie dotyczą zachodniej granicy Niemiec, bo tu wiedzą, że opór Francji będzie stuprocentowy. No to jedyne miejsce, w którym można negocjować, szantażując ewentualnym napięciem wojennym, to będą ziemie postulowane przez Polaków i wynegocjowane przez Polaków. No i tracimy Gdańsk, staje się wolnym miastem, plebiscyt na Prusach i Mazur, znaczy na Warmii i Mazurach i plebiscyt na Górnym Śląsku. Pomorze, Wielkopolska mają należeć do Polski. Reszta pokaże dopiero przyszłość, czyli Liga Narodów. To jest wielki cios. Ignacy Jan Paderewski, jak wspomina o tym jego żona, o ile pamiętam we wspomnieniach, płacze.
Wielki artysta, który jak dowiaduje się, to płacze i z płaczem mówi, jako ten doceniany w świecie mistrz, że to jest grób dla Polski to, co żeście zrobili, ulegając Niemcom. Dmowski jako bardziej racjonalny człowiek, choć nie mówi te słowa wprost, ale można powiedzieć, że jego całe wywody idą w tym kierunku, będziecie mieli i wojnę, i hańbę. Czyli to, co stworzyła potem warunki drugiej wojny światowej i polityka Chamberlaina. Niewątpliwie ta uległość w czerwcu dziewiętnastego roku jest tą słabością Wersalu, która będzie nam ciążyć, tak daleko ciążyć, że aż doprowadzi nas do wybuchu drugiej wojny światowej. Natomiast niewątpliwie to, co udało się z kolei wynegocjować, jeśli chodzi o wschodnią granicę także i zachodnią szczególnie, to będzie niewątpliwie gwarancja tego, że jesteśmy zwycięzcami tej wojny, którzy porządkują wraz z innymi Europę i cały świat. I w związku z tym ten dwudziestego ósmego czerwca niewątpliwie stanowił też taką osobistą satysfakcję dla tych dwóch konkretnych panów, czyli Ignacego Jana Paderewskiego i Romana Dmowskiego, którzy w tej kolejności będą podchodzić w Wersalu do tego stołu prezydialnego, na którym traktat będzie otwarty i pod tym traktatem każdy z nich się podpisze. Jak jeden z dziennikarzy ówczesnych wspomina, teraz nie pamiętam, czy Adam Grzymała-Siedlecki, czy ktoś inny, to na zakończenie podpisywania tego traktatu na Wersalu na zewnątrz miały zabrzmieć salwy armatnie, no ale ktoś się tam z organizatorów pomylił i salwy armatnie zagrzmiały, także całe wszystkie szyby w Wersalu i lustra zadrżały w momencie, jak właśnie Ignacy Jan Paderewski podpisywał się pod tymże traktatem i to chyba jego żona o tym pisze we wspomnieniach, co stanowiło pewną symboliczną klamrę tych stu dwudziestu trzech lat polskiej niewoli. Niewątpliwie Polacy mieli olbrzymią satysfakcję, podpisując się pod tym traktatem, ponieważ byli jako państwo jedynym państwem, które było zwycięskie w pierwszej wojnie światowej, a nie istniało w tysiąc dziewięćset czternastym roku. W tysiąc dziewięćset czternastym roku, gdybyśmy weszli do gabinetów wszystkich najważniejszych politycznych potęg Rosji, Niemiec, Austro-Węgier, Francji, Wielkiej Brytanii i ktoś by się zapytał, a sprawa polska, czy po zakończeniu tej wojny będzie niepodległa Polska, przysięgam, trafiłby do zakładu psychiatrycznego.
Nikt nie uznawał sprawy polskiej za w ogóle w jakimkolwiek marginesie spraw polityczno-międzynarodowych istniejącą. Była wewnętrzną sprawą trzech potęg, które nas rozebrały i wszystkie pozostałe potęgi zgodziły się na to, żeby tak traktować sprawę polską. Była nieobecna. Dopiero wynik pierwszej wojny światowej z tym zwieńczeniem wersalskim spowoduje, że będziemy państwem zwycięskim i współkształcącym ten obraz europejski. I ostatnie zdanie. Oczywiście traktat wersalski nie załatwił bardzo ważnej sprawy dotyczącej polskiej przyszłości, niezależnie już od tych otwartych spraw plebiscytowych, które musiały być załatwione dopiero w wyniku plebiscytów, powstań, jak wiadomo, bardzo wielu. Mianowicie nie załatwił nam obecności bolszewików na terenie ówczesnego świata. To dopiero załatwiła wojna dwudziestego roku i zwycięstwo pod Warszawą i pokój ryski. I pokój ryski z marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku był wówczas w Europie traktowany jako klamra zamykająca traktat wersalski. Czyli znowu Polska, tak jak tutaj w Wersalu jest jednym z wielu obecnych, ale już obecny jako ten, który współkształtuje obraz europejski z pozycji współzwycięzców, to w dwudziestym pierwszym roku klamrą zamyka jako reprezentant Europy Zachodniej granicę wschodnią i jednocześnie granicę cywilizacji zachodniej, czyli tej, która ma być chroniona pokojem ryskim i chroniona tak samo jeśli chodzi o interesy polskie, francuskie, niemieckie, brytyjskie, całej Europy. Taki jest finał pierwszej wojny światowej i znaczenie Polski w tych dwóch wymiarach Wersal, Ryga jako gwaranta, Polska jako gwarant pewnej stabilizacji europejskiej. Na pewno byłby tym gwarantem lepszym, gdyby Dmowskiego słuchano w dziewiętnastym roku, dokładniej w Wersalu. To wszystko. Dziękuję.
Dziękujemy, panie profesorze. Godzina jest już późna, dlatego jeżeli pan profesor pozwoli, przejdziemy szybciutko do pytań. Ja ze względu właśnie na tę godzinę do państwa mam prośbę, żebyśmy zadawali krótkie, treściwe pytania, no i nawiązujące do dzisiejszego tematu wykładów, choć pan profesor ma także wiele innych specjalizacji, które są dzisiaj o wiele bardziej na czasie, ale to myślę, że w drugiej kolejności, jeżeli nam jeszcze wystarczy czasu i sił. Prosiłbym o właśnie podnoszenie ręki.
Bardzo dziękuję za taki temat dzisiejszego spotkania i bardzo się cieszę, że o tym mówimy. Niestety świadomość przeciętnego Polaka, jak powstało państwo polskie po pierwszej wojnie, jest zupełnie inna. Niewątpliwie osiemdziesiąt procent uważa, że to Piłsudski na czele legionów pokonał zaborców i stworzył Polskę. Także bardzo się cieszę, że mówimy, jak było naprawdę. Ale pytanie moje chciałbym zadać w konkretnym temacie, na przykład Bydgoszczy i Torunia, bo również w Bydgoszczy i w Toruniu, tak samo jak w Gdańsku, nie było większości polskiej. I o ile Gdańsk został tym miastem niezależnym, a Bydgoszcz i Toruń jednak trafiła do Polski. I czy i jakie działania podejmowali przedstawiciele Pomorza? Bo oczywiście rola Dmowskiego i Paderewskiego jest w tej sprawie oczywista, ale należy pamiętać, że byli również przedstawiciele Pomorza, którzy bardzo zabiegali o to, aby te obszary były włączone do Polski. Było pojęcie Pomorza Nadwiślańskiego, czyli od Gdańska aż po Toruń, i te ich działania zakończyły się, okazuje się, sukcesem. Czy pan profesor coś na temat tych osób i ekspertów Pomorza, którzy byli w Wersalu i w Paryżu, i chociażby przewodniczącego polskiej delegacji, który prowadził rozmowy z Niemcami już pod koniec, kiedy dopinano porozumienie po pierwszej wojnie światowej. Dziękuję.
Tak, bardzo, bardzo dziękuję za to pytanie, choć niestety będę musiał zawieść, bo przedstawiciele polskich Kaszubów, polskiego Pomorza byli w Wersalu, ewidentnie, ale w tej chwili nie pamiętam tego nazwiska. Jałta Połczyński. No, no właśnie, no przecież nawet uchwałę żeśmy w tej sprawie podejmowali. No jasne, no jasne, Jałta Połczyński, tak, tak. Bardzo dziękuję za to przypomnienie. Pan, panie senatorze, pewnie ma tutaj większą ode mnie wiedzę, pochodząc stąd. Rzeczywiście przypomniał mi pan to imię i nazwisko. Tak, mieliśmy tam wśród tych, którzy pomagali Dmowskiemu i Paderewskiemu i całej ekipie, także na przykład przedstawiciela, który był teoretycznie obejmował Śląsk Cieszyński, ale de facto reprezentował zupełnie inną społeczność, bardzo ważną w perspektywie naszych starań o większą Polskę i w tym kontekście, o którym pan mówi, panie senatorze, mianowicie był to ksiądz Juliusz Bursche, czyli kapłan protestancki, późniejszy biskup Kościoła Luterańskiego w Polsce, wielki polski patriota, który no, reprezentował Polską mniejszość protestancką, która jak wiadomo w zdecydowanej większości była mniejszością niemiecką jednocześnie, i reprezentował jako stronnik polskiego państwa i polskich interesów narodowych. Natomiast wśród Kaszubów, z tego co wiem, to bez wątpienia najważniejsze postacie, no to wiązały się z Kościołem katolickim na tamtym terenie. To byli kapłani polscy. Ja muszę powiedzieć, że z dużą taką satysfakcją przeczytałem swego czasu takie wspomnienia von Grossa, jednego z niemieckich właścicieli ziemskich na terenie Kaszubów, właśnie tych katolickich Kaszubów, a nie, a nie protestanckich Słowińców, który bardzo kontestował, że Pomorze znalazło się w Polsce i w tych wspomnieniach no, reprezentuje tą społeczność niemiecką, która pozostała na terytorium państwa polskiego. Niewątpliwie była to społeczność ludzi bogatych, tak jak w Bydgoszczy, w tej dzielnicy, zresztą dzisiaj też przecież pięknie wyglądają te budynki, gdzie mieszkała mniejszość niemiecka, to były bogatsza część Bydgoszczy. I, i tam ten właściciel ziemski, który z dużą, z dużą dozą niechęci do Polski i Polaków opowiada o Wersalu, o którym się dowiaduje, i o tej tragedii, która spotyka Niemców na terenie Pomorza, że te tereny zostają włączone do Polski, i liczy na to, że to będzie byt przejściowy. A potem w tych swoich wspomnieniach cały czas utrwala się w takim negatywnym stosunku do państwa polskiego, uważając, że jesteśmy niezdolni do samoorganizacji, że jesteśmy nosicielami biurokratycznego bałaganu, że jesteśmy nosicielami rosyjskiej, z zaboru rosyjskiego wziętej korupcji i tak wylicza, wylicza, wylicza masę argumentów, których jakby udowadnia sam sobie i swojej rodzinie, że Polska jak tam przyszła na te terytoria, to stworzyła tragedię dla przedsiębiorców niemieckich. I dopiero trzydziesty dziewiąty rok I postać Forstera, choć pisze o nim, no, że mógł nie wszystkich mordować, tylko po kawałku, a nie tak od razu, to był to ten, który w jakiejś mierze symbolizuje powrót tamtych terenów do macierzy. Ten powrót do macierzy jako pewnego rodzaju oczywista tęsknota tam mieszkających Niemców. Nie wiem, na ile była to tak samo artykułowana do końca tęsknota przez Niemców mieszkających w Bydgoszczy. No, rok trzydziesty dziewiąty i tutaj y, tragedie, które się wydarzyły w odpowiedzi na tak zwaną Krwawą Niedzielę, były oczywiście znakiem wyraźnego, dramatycznego, takiego bezkompromisowego podziału między ludnością polską a niemiecką. Druga Rzeczpospolita to był twór, który na pewno nie wszystkim pasował i w tym kontekście także Roman Dmowski miał wiele racji, że trudno było przewidywać, żeby Polskę stać było na walkę na dwa fronty, i z Niemcami, i z Rosjanami. W perspektywie Wersalu Dmowski przynajmniej miał taką świadomość, że to Niemcy są tymi, którzy na pewno nie pogodzą się z utratą ziem, które przypadły Polsce. Natomiast księża katolicy na terenie polskich Kaszub, no to będzie, będzie heroiczna historia i, i księdza pułkownika Wryczy i tego, który przeżył, ale także tych kapłanów, którzy na ogół trzydziestego dziewiątego bądź czterdziestego roku już nie przeżyli i możemy ich między innymi w Piaśnicy widzieć ich mogiły, które tam się znajdują. Więc ten żywioł polski na tamtym terenie to oczywiście właśnie ta polska, kaszubska, patriotyczna elita, która tam się znajdowała. No i oczywiście y, pamiętają Państwo pewnie ten, tę historię, która gdzieś tam się zaczęła wydobywać y, ostatnio na światło dzienne, to znaczy jak generał Józef Haller, jak wiadomo, jego wojska w dziewiętnastym roku y, są skierowane do Polski, ale państwa zachodnie boją się jego obecności na terenie kraju, że on przyspieszy jakby postulaty polskie, zdobywając ziemię, które jeszcze się nie należą, bo jeszcze Wersal trwa. No i potem natychmiast te ziemie pomorskie zostają przejęte przez właśnie wojsko, struktury wojskowe z generałem Józefem Hallerem na czele. No i ostatecznie dochodzi tam w lutym, nie pamiętam w tej chwili dnia, może ktoś z Państwa mi przypomni, zaślubiny z morzem Który, dziesiątego lutego, tak, tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, które to zaślubiny z morzem w Zatoce Puckiej i jest taka historia, którą sam Józef Haller opowiadał w Radiu Wolna Europa po wojnie drugiej światowej. I opowieść ta brzmi mniej więcej w ten sposób, z tego co zapamiętałem, mianowicie e, opowiada Haller, że rzucił ten pierścień i rybacy rzucili się na poszukiwanie tegoż pierścienia. A jeden, a nie poszedł. No to Haller zwraca się do niego i mówi, a pan, dlaczego pan nie wskoczył do tej wody, tylko dlatego, że zimna, czy z jakiego powodu? A niech się pan, panie generale, nie martwi, wyłowimy w Szczecinie. Oczywiście Józef Haller to opowiada w Radiu Wolna Europa po drugiej wojnie światowej. Być może jest to ładna legenda, ale faktem jest, że ładna, oddająca w pewnym sensie te nastroje polskie na e, tamtych ziemiach. Także e, to taki przyczynek do patriotyzmu Pomorzan.
Tutaj pan.
Dzień dobry, Waldemar Ziółkowski. Jeden z członków rodziny Hallera zginął w walkach o Śląsk Cieszyński, to co pan wspominał, że osiemdziesiąt procent było Polaków, bo potem jesteśmy słusznie oskarżani, że przejęliśmy ten Śląsk Cieszyński, ale no pięć do jednego to jednak ten, i w, który, nie pamiętam, czy to był brat, czy bratanek, kuzyn Hallera? Kojarzy pan profesor? Dziękuję.
Tak, kapitan Cezary Haller to